Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj nieco nietypowy odcinek w stylu, który się wam ostatnio naprawdę bardzo, bardzo spodobał. Jak sami zapewne wiecie, dzisiaj wraca co? Szymon, co dzisiaj wraca?
Liga Mistrzów, chłopaki!
Liga Mistrzów, tak jest, swoją drogą jest ze mną mój przyjaciel Szymon, także więc dzień dobry.
Siema.
I moi drodzy, jak ostatnio był ważny mecz, gdzie grało Chelsea i United w F A Cup, postanowiłem zagrać z Jacobem, gdzie sobie mieszaliśmy nawzajem w drużynach. I dzisiaj zrobimy dokładnie to samo. Ja zagram Juventusem, Szymon jako wielki fan Barcelony zagra Barceloną, więc trzymajcie kciuki, zostawcie łapeczkę w górę, bo naprawdę pomieszane drużyny po raz kolejny się ze sobą zmierzą i będzie, będzie się działo. Tak więc, moi drodzy, w tym momencie ja swojego pada przekazuję Szymonowi. Ja biorę pada Szymona. Wchodzimy w zarządzanie zespołem. Ja tutaj mam ustawione trzydzieści sekund na stoperze. Jak powiem start, to naciskasz zarządzanie zespołem, ok?
Dobra.
Dobra, tak więc trzy, dwa, jeden, start.
Wow.
Wow! I teraz klasyka. Trzeba to jakoś ładnie zrobić. Tak więc nie wiem, kim jesteś, ale wyglądasz fajnie. Ale, ale to będzie rozpierdziel, stary, to się nawet nie, nie wyobrażasz sobie, co się będzie działo. Yy...
Yy.
Koniec! Stop! No i dobra, moi drodzy, ja wyciszam tutaj w takim razie nam budzik.
Ja pier...
I to są drużyny, którymi rozegramy. Ja tutaj patrzę, żeby nie było.
No.
Wstecz. Tak to wygląda. Tak więc zacznę od drużyny F C Barcelony, tak więc, moi drodzy, na bramce no, <laughs> nie mógł być tutaj nikt inny jak Lionel Messi. Później Alba, um, Carbonell, Dine, Roberto. Później mamy Suareza, to nie jest ten Suarez. Później mamy Capotuma, Perdomo, a tak to jest Masip, Cillessen i Ter Stegen. Teraz przybliż mi, ty, ty swój skład mi przybliż.
No, ofensywnie. No to na bramce nikt inny jak Dybala. Prawa obrona Neto.
Okej.
Cuadrado jest stoperem z Piacą. Mandzukic lewa obrona. Yy, prawa pomoc Bonucci, S P Sturaro, no. S P drugi Rincon. Yy, lewa pomoc Chiellini, S P O Buffon i Barzagli na szpicy.
Fa- fantastycznie te drużyny <laughs> wyglądają, to się nawet, nawet sobie nie, nie, nie wyobrażacie, jakie to będzie przerąbane. Tak więc, moi drodzy, rozpoczynamy wielki mecz. Uznajmy, że te nasze spotkanie to jest takie drobne przewidywanie tego, jak wieczorem ten mecz się potoczy, jak te drużyny zagrają, tak więc bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy. Tak więc, moi drodzy, Juventus Stadium i Juventus Turyn kontra F C Barcelona. Pierwszy mecz oczywiście we Włoszech, no i fantastyczne spotkanie, składy równie fantastyczne. No i bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy. Gianluigi, on dzisiaj będzie moim kreatorem gry, on będzie snajperem. Zobaczycie, że łupnie nie jedną bramkę, przynajmniej mam, mam, mam taką nadzieję. <laughs> O...
Pa, pa jaka laga.
Jak to wygląda? W ogóle wiesz, jaka ostatnio poszła plota?
Nie.
Alba do Chelsea.
Nie.
Tak, nie, najgorzej na świecie!
O!
Jo!
<laughs>
Dybala! Tak jest!
To jest Stegen.
Paolo Dybala! Popatrzcie, jak to wybronił. Kurde, ale to...
Dobra, jak mamy wysokich?
I wypuścimy. I tu jest Barzagli.
Buffon? O kurde.
I Barzagli, ale łupnął Barzagli!
Messi.
Messi, patrzcie, jaka interwencja, taki niepewny. Ale ja to teraz mogę wykorzystać. Di- Dybala! Nie, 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 nie!
O, tak, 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 tak!
Tak! Jest!
Kurde.
I pół! <laughs> Bonucci, tak jest! jeden do zera.
No Messi nie dał rady.
Messi nie podołał, ale stary, jak zobaczyłem Dybalę, trzeba to zmienić, bo to jest przerąbane. To proponuję zarządzanie zespołem teraz i zmieniamy sobie...
Nie, może...
Nie, może jednak nie. No dobra, no to jak nie, to nie.
Dobra, musimy odrabiać, bo tu wiesz.
Odrabia, odrabianie straty, mówisz? Ładnie. I jeszcze raz. Po raz kolejny to... Messi, stary, jak on tak kuca i to <laughs> wywija na bok. Jak... Dobra, jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz. To może znowu się to uda. Piacia tym razem dośrodkowanie. Tam jest...
Nie!
Nie, ale dobra, następny rzut rożny, spokojnie, tu się dzieje.
Kurde, mogłem ci ściągnąć tych dryblasów.
Tu się dzieje, no dałeś tych wysokich i kurde przerąbane, ale teraz beznadziejny strzał to...
Jakby Messi przeszedł całą połowę. I drugą w sumie.
No kurde, wyzwanie mówisz?
<laughs>
Mówisz, że taki challenge podejmujesz? Chwała na tym stadionie i strzał! Strzelał Buffon, ale niestety obok bramki. O!
No jak?
O! No proszę, to tego nie wiedziałem, że to tak się skończy. Piaca. I teraz Cuadrado. Dlaczego Cuadrado? Ale Sturaro! Sturaro! Nie! Karny!
Nie, nie, nie.
Czy wolny?
Wolny.
O nie. O Boże. O Boże.
Nie! <laughs> Serio? Nie!
Czekaj, czy to będzie? Nie! Słupek! Nie! <laughs> Najgorzej na świecie!
O, ja pier...
Jeszcze raz, Sturaro i... Co było?
No moja.
Nie! Mario Mandzukic po raz kolejny i Ter Stegen jak robi, kurde, dośrodkowanko! Dybala, to jest klasa światowa, to, to, jest, to jest zawodnik klasowej światy, a nie. No i koniec pierwszej połowy po czterdziestu pięciu minutach jeden do zera dla Juventusu. No wydaje mi się, że, że przeważałem <laughs> trochę, trochę w tej pierwszej połowie, ale no, dlaczego dwóch, dwóch kontuzjowanych na ataku, ale druga połowa jak najbardziej może należeć do Szymona.
Jeden strzał. Dwóch kontuzjowanych.
Więc tutaj jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte. Cuadrado! Tak, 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 tak. Nie, coś ty narobił, chociaż? A, czy będzie rzut rożny? Tak jest, rzut rożny, dokładnie, więc patrz, Cuadrado niby nic, a jednak powalczył.
No.
Teraz następna wrzutka, może Bonucci? Zamieszanie, położył się tam Włoch i nic z tej akcji nie będzie. Raz jeszcze dośrodkowanie i... O nie, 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 Dybala w tobie nadziei! O, Suarez!
Nie.
<laughs> Patrz, patrz na to. I to jest Barzagli. I Bar... Boże, panowie, chociaż w bramkę. Messi będzie miał problemy nawet z takimi strzałami.
Bez dwóch zdań.
Jak mam tyle znamienitych zawodników, którzy mogą to wykończyć. Myślałem, że to wpadło, ale się tam pojawił, kurde, jak Filip z konopi wleciał. I jeszcze raz dośrodkowanie i Giorgio Chiellini w Messiego.
Z góry to jest masakra tutaj.
No, troszeczkę tutaj wykorzystałem chyba najmocniejszą stronę mojego składu. Nie, ja muszę tutaj pilnować, bo ty mi możesz takim jednym strzałem z dośrodkowania.
Tak jest! <laughs>
Co zgrał Ter Stegen? Myślałem, że będziesz strzelał Ter Stegenem. No chyba, że to był strzał.
No. Niekonwencjonalne, nie? Podanie, patrz.
Podanie. Ale kurde!
Kurde.
Dybala, dziura w rękach. No, zrobiło się gorąco na koniec tego spotkania.
No.
Nie, tylko nie long shot. Nie! Nie!
Czemu tu? A, kurde!
Nie!
Nie, karny!
Tak jest! Dobrze! Czysto. I teraz kontratak. I tak jest, lecimy. I patrz. B E! Halo!
Nie, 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 nie.
Kurde, jak ty mi stary wszystkich mi w ataku sfaulowałeś.
Nie, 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 nie.
Co za typ? Ter Stegen. Nie, to Cillessen strzelec jedynej bramki. Tutaj się uaktywnił.
No nie, czemu w niego?
Nie ma co narzekać, bo tutaj te strzały to takie, że...
Dobra.
Klasyk dogrywka. Nie, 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 nie.
Kurde, nie! <laughs> Nie.
Chiellini.
Chyba nie do tego chciałeś.
Nie, jakie na... No nie chciałem do niego nigdy w życiu podawać. Tu nie było spalonego, nie wierzę. Nie, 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 ty... <laughs> Tak jest. Bonucci do Neto. I Neto, i wypuszcza. I to je... Nie! Co? Co za typ?
Ale już... A widziałeś to Max jak na paralu już.
Co to? Ale czemu tego nie puścił?
Klepa.
No ja pierdzielę, jak tak można? Rzuty karne.
O kurde, ale czekaj.
Jak tak można? Nie no, to trzeba na odwrót poustawiać.
No słabsi.
Ustawiamy wszystko na odwrót, tak jak jest. Jedenasty, pierwszy i ten.
No.
U nas strzelać będzie pierwszy Buffon, później Neto, Rincon, Chiellini, Barzagli, Sturaro, Cuadrado, Bonucci, Piazza, Mandzukic na końcu Dybala, natomiast u Szymona... Przybliż.
Patrz na karne Masipa.
Masip ładne karne ma.
No Masip, Cillessen, Ter Stegen, Suarez, Kaptun, Perdomo, Carbonell, Roberto, Dine, Alba i Leo.
Messi. Tak jest. Lecimy rzuty karne.
Oby dosz-, dojście do jedenastego.
Czuję, że to będzie dosyć szybka, <laughs> szybka seria rzutów karnych.
Oj.
O kurde! Ale tutaj nauka jakaś.
Wyłącz strzałkę.
Trzeba wyłączyć gracy, grande strzałeczka. Patrz, Buffon z kontuzją, ale on pokaże, jak się strzela rzuty karne. On pokaże, jak się to robi. W lewo nie!
Messi! Tak jest.
Broni, broni Lionel Messi, ale spokojnie.
Oj.
Dybala, skupiony.
Może, a jakbym ci podcinkę dał?
Nie, tak nieładnie, no. Tak nieładnie jest. Tak, tak nie można.
Nie chciałem. Dobra.
Nie, i Neto. I psz, bang! Ale tu ładnie zrobił.
Kurde.
W sensie ten karny był beznadziejny, ale ja się cieszę, że on kompletnie gdzie... Prawo! Nie! Cieszę się, że kompletnie gdziekolwiek tam strzelił, nie?
No.
Dobra, e, teraz Rincon, kimkolwiek ty jesteś, to uderzymy sobie w środek! Tak jest, tak jest.
Nie!
To jest najgorszy środek na świecie, ale ładnie. I teraz w prawo! <gasps> Myślałem, że to, myślałem, że to nogą ten zgarnie.
Po nodze.
Dobra, Chiellini. Chiellini, Chiellini, Chiellini i lecimy. I lecimy. I to jest mocno w prawy górny róg! Nie! Dlaczego? I teraz Suarez. W prawo!
Ja.
Czemu? Czemu?
Teraz.
No dlaczego? Dlaczego tak? Dlaczego tak, ja się pytam? Co to było? <laughs> Myślałem, myślałem, że on to, to puści, naprawdę, stary, tak się zachował do samego końca.
No dobra.
Moi drodzy, no w rzutach karnych e, <laughs> dzisiaj zdecydowanie nie będzie, tak więc no z naszych przewidywań wychodzi remis jeden do jednego.
No nie. Dzisiaj na pewno nie będzie karny.
Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Ze mną był dzisiaj Szymon, tak więc dziękuję ci, że zechciałeś być gościem na moim odcinku.
O, też dziękuję.
Dziękuję. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. No i wieczorem wszyscy zasiadamy przed telewizorami albo na stadionie, jeżeli ktoś jest takim szczęściarzem. Kibicujemy swoim drużynom i rozkoszujemy się Ligą Mistrzów. Trzymajcie się i pa pa!